Ja jestem kaczabulan, witam was ponownie na moim kanale. Dzisiaj widzimy się w Suicide Guy Deluxe Plus. I dzisiaj myślę, że uda się nam zrobić ostatni odcinek z tej gierki. Więc ja bez przedłużania od razu wchodzę do poziomu. Znowu jesteśmy w latarni? Nie, to statek. Aha, nie, to nie jest statek. Co my tu mamy? Mamy pudełko. Okej. Możemy wejść na górę, to wejdźmy. Wow. Dzień dobry. Czy tu mogę... Aha, w sensie, że o to chodzi. Wow, aha, to jest balonik taki. Okej. Może tu będzie gdzieś ta statuetka. O, jest, pięknie. Mamy więcej pudełek. Mi się wydaje, że chodzi o te pudełka głównie. A niech ona tam leci. Na dół. <clears throat> Teraz tu. I tu. Ej. I wiecie co? Spróbujmy jeszcze raz to rzucić chwilę. O! Udało się, dobra. Czyli da się w tej grze rzucać. No teraz to ja z kopniaka to zrobiłem. <laughs> Dobra, chodźmy jeszcze tu na górę. Mamy więcej pudełek. Pięknie. Co za rzut? Łoj, <laughs> dosłownie co za rzut. Okej, weźmy sobie te pojemniczki. Już powoli wrzucajmy na dół. Okej, teraz tak. Lecimy. Aha, okej. Nieźle mi poszło. <clears throat> Co ja sobie mam z tymi skrzynkami zrobić? Nie wiem, wezmę je na dół wszystkie. Może do czegoś mi się one i przydadzą. I już tutaj chyba nie powinniśmy wchodzić, tak mi się wydaje. Dobra, co my tu mamy? Możemy lecieć do przodu. Tylko że co mi tu daje? Może gdybym wleciał w ten ster, w sensie w ten... Nie, w drugą. O, i gdybym w to wleciał? Myślicie? <laughs> Nie wiem, lećmy, bo lećmy. Sprawdźmy, czy tylko dobrze lecimy. Nie, my jakoś koślawo lecimy, dobra, nieważne. Wejdźmy jeszcze tam na górę, kiedy tu my będziemy lecieć. Co się tutaj dzieje?
O panie, jaka schiza. Ponieważ my na pewno musimy w coś wlecieć, tylko w co? <clears throat> Tylko w co? Tu mamy haczyki, tu mamy więcej walizek. Ja się... No, walizek, dobrze powiedziałem. Tylko co nie po tym. Tak latam <clears throat> i szukam jakiegoś zbawienia. I tak nie mogę znaleźć. To jest taki, nie wiem, jako jedyny taki ładny budynek, muszę wam powiedzieć, wiecie? Reszta to jest takie... Takie tekstury zwykłe, a tu nawet ładny jest. Nie wiem, szukam może coś latającego, może coś znajdę, nie? I jakoś tak nie widzę zbytnio. <laughs> Weźmy skręćmy może. Ej, chwila! Ej, wy to widzicie? Przestraszyłem się tego. Ej, co się stało? Czy to mi właśnie dziurawi? Mój balon? Ej, przepraszam bardzo, ale... Co pani tu... Aha, okej, czyli mam rozumieć, że mam taki wypadek spowodować. To po co były te klocki? <laughs> Ej, sporo tych dziur będzie. Wystarczająco, aby rozwalić statek, nie? Ej, chwila, a czy my nie powinniśmy tu właśnie wlecieć? Niż tak właśnie tak... O. Okej, o to chodziło. Dobra, udało się, przeszliśmy poziom. Więc idziemy od razu do następnego. Co za dźwięki były? Idziemy do jakiejś beczki. Co to będzie? Dzień dobry. Co za szczur? Aha, to ogon. Nieważne. <laughs> Nieważne. Gdzie mam z tym iść? Okej, czyli mamy ograniczony... O Matko Boska. Coś czuję, że ten kabel i ja się nie zaprzyjaźnimy zbytnio. Okej, podłączyliśmy to. Wiecie co? Weźmy troszeczkę poduszek stąd. Tutaj. Już tej statuetki nie ma, no nie? Żeby nie było, że nie sprawdziłem. Weźmy tak sobie, nie wiem. W sumie już weźmy sobie. A, ja tych poduszek nie mogę bić.
Okej, transportujemy się z poduszkami. Dzień dobry, to ja znowu. Co to? Albo taki coś zjadł, o matko, ojojojo. O, statuetka. Pięknie, ale co my tu mamy zrobić? Wiecie co, mi się wydaje, że tych poduszek nie miałem brać. Ale wiecie, dla wygody to sobie weźmy dwie. Idziemy na pustynię teraz. Jezu, ale to jest straszne, nie? Jak wszystko zgasza się. No i jestem ciekaw, jak to działa, nie? <laughs> A! Okej. Rozumiem. No spoko. Idziemy do domu. <laughs> Okej. Ale rozumiem, że to mam działać jako śrubokręt chyba, no nie? Dobra. Nie chcę na żadną faktory, chcę iść do alienów. Wow. Co to za jaskinia? To miał być alien przecież. Może to jest alien? Mogę się dowiedzieć, co ja to mam zrobić? O! Alieny, siema mordy! Siema, słyszę. A. To jest coś na bańki, tak? Okej. Nie mnie oceniać, nie? Rozumieć, że tym, tak, kosmici zniszczą nasz świat, tak? No, okej. Dobra. Tu chyba. O! Okej. I co? I możemy wrócić do domu już. No i wszystko. Bańki też mamy. Dzień dobry, jestem już. Co za dźwięki były? Mamy telefon. Wiem, że ta poduszka była mi po to, by je tak sobie ustawić w górze. Myślę, że wiecie. Tak o.
O. <clears throat> Nie wiem, ile jest max. Nie no, jeszcze jedną zmieścimy. Nie, jednak nie. Dobra, i co? I teraz wchodzimy. Chyba że bym jeszcze tą użył do schodów. O, takie coś na przykład. O! Tu potrzebujemy wody, czyli co? Lecimy. Tu, tu. Jestem ciekaw, czy to się tam napełnia. <laughs> Że wiecie co? Byśmy zrobili jeszcze inny myk. Że to byśmy zostawili sobie... Spróbowali chociaż zostawić to tam na górze. Ej, ale poduszko. Ty jesteś mi potrzebna, tak? Tu. O, udało się. Dobra. Wspinamy się, pięknie. Wulkano. No. Czy ja mogę? <laughs> Czy nie mogę? O. Co mam sobie z tym zrobić? <clears throat> A, przecież są jeszcze te. Czyli to chyba muszę tam jeszcze zabrać ze sobą. <clears throat> Jakaś chrypa mi w ogóle złapała. O, no ale... Ja. Wiecie, to jest normalny dzień, tak? Każdy kiedyś miał. Nie uwierzę, jeżeli ktoś tak nie miał. <clears throat> No i moje całe schody poszły się... No wiecie co. Co mam sobie zrobić? O! Dobra. I co, ja sobie mogę już podnieść? O. Ej. O, jest, dobra. I mam sobie to tutaj przybić, tak? Okej. Wiecie co? Aby mi się mile spało. Chcę sobie wejść na górę. W sensie, chcę sobie wziąć ją. Moją poduchę. Dzień dobry. Ej, może zamierzamy sobie tak skoczyć, tak? Dobrze. Ju. Dobra, udało nam się. Zegar już coraz bliżej końca. Jestem ciekaw, co się wtedy stanie. Mamy kozę. <laughs> Nie jest to koza. Była krowa, koza. Co będzie następne? Ja mam się bać?
<coughs> Do widzenia. Moja noga już tam nie zostanie. Mogę to? Mogę. Okej. Czy już wiadomo, co mam sobie zrobić z tym? A może być nawet i tu. Okej. Bierzemy teraz tą skrzynkę. Tu, tu, tu. Ej, wejdź sobie tu na górę teraz. O panie, ale no. Może bez takich, co? O, proszę. Przepraszam. Ale... A. Gdzie jest statuetka? Nie ma tu statuetki? Nie ma. Nie, czy to będzie... To co myślę? Metal. Czy to będzie diaboliczna koza? Dzień dobry. O, mamy zapalniczkę. Możemy spalić w sumie ten kościół, a nie wywalać kozy? Chyba będzie to bezpieczniejsze. Dawaj, zapal się. Tak jak świeczki w prawdziwym życiu. Nie chcą się zapalić. Okej. Bierzemy ten nasz metal. Tylko po co mi on jest? Czy za kościołem czegoś by nie było przypadkiem? Nie, tam w ogóle wejść się nie da, okej. O! Mamy kozę. Me. Me. Dobra, koza. Koza. Idziesz ze mną, pod pachę cię wziąłem. Czy w krzaku byłaby? Nie. Wiesz, gdzie jest statuetka koza? Nie? A tu by jej nie było. Nie no, chyba już za daleko idę. Tak mi się wydaje. Dobra. Taka wspaniała muzyczka, tak?
A to masz rozumieć, że ja mam to przeczytać, tak? No to chyba nie wystarczy, tak? To musi być bardziej na środku. Poza tym. Przepraszam, przepraszam, kłoza, ale no. Wiesz, jak to jest w życiu czasem. Gdzie ten metal zostawiłem? Przy kłozie, nie? Tutaj. Dawaj to. Tylko gdzie może być ta statuetka? Wiesz, że ta statuetka gdzieś siedzi w siedzeniu jako... Nie? To szczerze nie wiem, gdzie ona może być. Co ja mam sobie z tym zrobić? A gdyby z tym pójść na górę, ale w sumie żyrandolu już nie ma. To wiecie co ja sobie mogę? Niż tu nic nie było takiego, nie? Znaczy nie wiem, muszę podpalić tą kozę. Koza chce się podpalić, ale... Chyba że ta koza ma leżeć. Chyba że. To wiecie, i teraz. Jeszcze to muszę przeczytać. No, taka słodka ta muzyczka, nie? Chyba że czegoś mi brakuje. Ja się nie znam na robieniu takich rzeczy, ponieważ nigdy nie robiłem. Nie, tu nie mogę iść, tam też nie mogę. Może faktycznie coś tam z tyłu by było. O! Jednak jest tutaj statuetka. Jeżeli jest tutaj statuetka, to znaczy, że może być coś tutaj ważnego. Może, ale nie musi, nie? Gdybym wszedł tu na kamień, mogę wejść? Nie mogę. Ej, to co ja mam sobie... Co ja mogę jeszcze tam dać? No kozę mamy, świeczki mamy, żyrandol mamy, ogień mamy. Co ja mogę sobie jeszcze tam...
Nic ze studni nie ucieknie chyba. Jeszcze coś z tym metalem, nie? Gdzie jest ten metal w ogóle? Metal? Chyba że ja bym ten metal, który właśnie zaginął, musiał dać do radia. No, to też ma sens, tylko że wiecie. A ten metal przecież wziąłem i zostawiłem go tu, dobra. Tu gdzieś powinien być, dobra, jest. I weźmy go, dajmy do radia. Czy ja bym mógł? No. Łocie panie! Pani Kozo, co się pani stało? Ja nie komentuję. <laughs> Dobra, idziemy już, bo ja się boję tej gry coraz bardziej. Ale mamy statuetki? Mamy. I ostatni wieżowiec. Zobaczmy, co mamy w wieżowcu. Dobra. Nic nie mamy. Czy tu nie ma statuetki? Nie ma. Więc zawsze trzeba... O! Nasze piwo bezalkoholowe. Piwo zero. Dzień dobry. Dlaczego radio jest schowane? Ej, to muzyczka bo jest fajna. To nie może być takie łatwe. Tutaj coś muszę jeszcze zrobić, ale dlaczego to jest zablokowane wszystko? Mamy śmietnik. Mieliśmy śmietnik. No. To jesteśmy my, tak? Aha. Ja. No wiecie, jakby. Może tą beczkę mogę rozwalić to? Nie. Dzień dobry. Jak panu dzień mija? Wie pan, ja nie chciałem. Ja jestem dobrym chłopakiem, wie pan? Ja naprawdę mam dobre intencje. Po co? Ale mi się wydaje, że tu coś będzie jeszcze takiego. Jak gdyby go skrzynką rzucić. To nie mogę. Gdzie są te skrzynki? Tu. I patrzcie teraz to. <laughs> I co ja to... O, i teraz mogę go mu przywalić, dobra. O.
A ty musisz tak latać, a ja aż takiej zdolności nie mam. Słuchaj, mordo. Ja niedawno się w ogóle dowiedziałem, że ja mogę rzucać tymi przedmiotami. No i no, aha, tu jest skrzynka jeszcze. Dobra. Jeżeli mi poszło. Nie! <laughs> Skrzynko, nie uciekaj. Tu mamy, dobra. Ale nie na łeb, tylko w niego. No i co? No i po skrzynce. <laughs> O, dobra, te skrzynki mają naturalny respawn. Więc jest dobrze. Nie, wiecie co? Tu będzie niezła walka, nie? Tyle powiem. Mogę? Mogę skrzynkę, czy nie? Raczej nie. Tu jest, nie. Gdzie one powiedzieć? Gdzie są moje skrzynki? Halo? Panie, bo ja nie mam czym bić. Ej, ja teraz nie żartuję. Dobra, weźmy sobie, wciśnijmy ten przycisk. Może mi się nagle pojawią. O, są, dobra. Wiesz, jakby tak nie marnował tych skrzynek. O, uderzyłem go w końcu. No nareszcie. Dobra, idziemy tu. Klikamy przycisk. No ej, a to już jest trudniejsze. <laughs> Panie. I hopsa. Wow. Co taki przestraszony jesteś, morciak? No w sumie on chciał dobrze, nie? My go bijemy. Smutne jest jego życie. Przyznam wam. <laughs> No, było blisko, tak? To najważniejsze. Czy to możesz przestać tak latać? Tym bardziej, że on nawet nie jest atakujący, tylko neutralny, bym powiedział. Łagodny jest. Smutno mi go trochę. <laughs> Ej! O, uderzyłem go w końcu. Dobra. Idziemy tu. I co? I skaczemy. Hops, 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 hops. No bez przesady, że takie kilometry mam robić. Człowieku, ja mam 50 kilo razy 2. Jak nie więcej.
Dobra. Ej! Udało się. Ej. A czapeczka? Dobra. On nam nie dał statuetki, nie? Nie dał. W takim razie, gdzie jest statuetka? Już tu nie mogę wejść, czyli pozostaje mi tylko to, no nie? Czyli przeszliśmy do tutorialu. Chwila, czy ja wziąłem ten? Nie wziąłem tu. Będziemy musieli tu wrócić. <clears throat> Ale mamy swoje bezalkoholowe piwo. Oj. O! Wybudziliśmy się. I dał nam lajka, czyli że udało nam się. I co? O nie, i my zasypiamy i co? O! Ale muza. Ej, z tą muzyką dowalili, nie? Ona jest, mega mi się podoba. Długo to jeszcze będzie lecieć? Nie. Co? Dostałem nową kamerę? W menu? Co no nie mówisz, człowieku? Mamy to ekstra levele. Ej, tu jeszcze parę odcinków będzie, ale fajnie. Ale chwilę, ja chcę continue. Ponieważ my nie zrobiliśmy 100%, ale... Gdzie dostałem nową kamerę? I przechodziło o nowe poziomy, nie? Ale tutaj ja bym chciał zajrzeć.
Gdzie tutaj jest ta? Już tu nie mogę wejść, no nie? Kanapę mogę przesunąć. No, sporo tych beczek. <laughs> Jeszcze raz. Tak ciemno się tu nagle zrobiło. Jeszcze raz. Nie, ponieważ to jest moim zdaniem jedyny jakiś, nie wiem, coś, gdzie to faktycznie by mogło być. Ile razy ja to muszę tutaj ten... Bo zaraz w internet sprawdzę, ej. Wiecie co, mi się wydaje, że tylko tutaj po prostu nie ma, ale chwila. Wejdźmy do menu. Continue. I chwila. I tak jakby... Zobaczmy, czy tutaj jest ten stojak na ten. No w sumie to jest tutaj, nie? Tylko że... Gdzie? No dobra, ale... <clears throat> Mi się widzimy już za niedługo w ekstra levelach. Życzę wam oczywiście miłego dnia bądź wieczoru, zależy kiedy to oglądacie. I co? Do usłyszenia już za niedługo. Bye.